Ale moi mili, witam bardzo serdecznie w kolejnej reakcji. Dzisiaj reagujemy na Świnkę Peppę w Minecraft. Dosłownie. Jest to narysowana animacja, gdzie Świnka Peppa odkrywa świat Minecrafta, widzowie. I ta animacja jest ponoć śmieszna, także ją obejrzymy. Chcecie kolejną, bo jest kolejna. Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, oczywiście twórcę macie w opisie. My oglądamy, oczywiście reagujemy na piękną animację. Dobra, Świnka Peppa jest zaatakowana przez chickeny? Tak, tak się nie dzieje normalnie. O, mała owieczka. To jest mała owieczka, tak? O kurde. Jezus, Świnka Peppa, jaka ty jesteś agresywna. Widzowie, łapeczki oczywiście zostawiajcie, jeżeli chcecie więcej. Tak już chyba powiedziałem, ale się przypomnę. O, szkielet. Dwa razy dostała heada.
You dare attack me?
<laughs> I drewniany miecz. O, nie żyje. A, tyle. Mocny szkielet, że tyle strzałem strzałami naraz tam. O nie. To mam taką sytuację w Minecrafcie, widzowie, piszcie w komentarzach. Golem. To się wszystko dzieje naraz. Cave? Mamy cave'ik. Wchodzi do cave'ika. O! A ładnie tutaj. Tak strasznie wybudowane, tak jakby ktoś tam był już. O kurde, co tam jest? Pająk. A, nic takiego strasznego. Dla świata Minecraftera, prawdziwego Minecraftera, widzowie. Panda?
You playing Minecraft.
Jezus, jakie to jest creepy. Oj. O kurde, ta panda go zażre na śmierć. Się dzieje za dużo i za wiele. Bąkiem zginęła, no. Od kiedy panda tak zabija? O, pszczółka. Nie, co... Jezu, o kurde, ale ma twarz okropną, nie aż mi żal jej. O, mućka. Czemu to są małe zwierzątka same? Same dzieci zwierzęta. Czemu? Skąd ty miałaś maczugę? Skąd ty masz w Minecrafcie maczugę? Co tu robi Skalmar? Nie, naprawdę to się za wiele dzieje. Dobrze, aż to jest osadnik. Skalmar osadnik. Postawili go w postaci... O kurde, jaki muskularny villager. Świniak pokonał świnkę Peppę. O kurde, żyjesz? Nie, patrz, ten villager w łódce śpi, co jest grane? A ta animacja jest mega fajnie zrobiona. O Jezu, ona się skrada. Skrzynka? Oj. Co to jest? Ten no... Golemiak? A, finish him. Aha, bo to oczywiście golem broni wszystkich villagerów, nie? Kurde. Ale dostała ciosa. Kurde, szkoda, że nie pokazali, jaka jest poszkodowana przez ten jeden potężny cios.
Dobrze, dobrze robisz, świnka Pepa. Chciałem jej pomóc jej, wesprzeć ją w tym Minecrafcie, ale widzę, że ciężko jej to idzie. O, diamenty. Jakie malutkie. Patrz tego creep. No tak. Ja nie wiem, widzowie, to jest bardziej poradnik, jak nie grać w Minecraft. Jak nie grać... O kurde. Jaki potężny creeper. A i tyle. Idzie jeszcze raz po te diamenty? Tak. <gasps> Osiągnięcie odblokowane. Więcej? Enderman ma diamenta? Tak się da? O kurde, diamentowy chestplate. Wszystko, cały zestaw. <laughs> Mumia świnka Pepa, patrz. A, ona się ich nie boi. Kurde, świnka Pepa jaka pro się zrobiła. Co z kamień? <laughs> Co tu się dzieje? Ale ta animacja jest naprawdę fajnie zrobiona. Narysowana. O nie, sza, widzowie. Najgorzej. O. <laughs> Nie no, z takiej wysokości, z takimi itemami byś nie zginęła. Ale ona nie ma spodni. Nie miała spodni, to dlatego, widzowie, damy trochę spodni. O, płynie. Wybiera się na wycieczkę. Czemu ją krowa... Krowczan ją wbił do wody. <laughs> Co krowa płynie. Ta krowa ma tak głupią mordkę. O, ona... No nie gadaj, że będzie wiosłować. Najmądrzejsza krowa, jaką widziałem. O, to jest koleżanka świnki Pepy? O kurde. Postacie ze świnki Pepy są tutaj totalnie słabe. O, bo nie. To da ci osłabienie. O kurde. Ale szpony ten. <laughs> Ale to jest wszystko, szczerze, w tej animacji jest wszystko naraz pokazane, dosłownie, patrz, żółwie nawet przepływają. Wszystko naraz jest to pokazane w tej animacji, co jest w Minecrafcie. Żaby? A, bo żaby to dopiero będą w Minecrafcie. Nie wiem, czy wiecie, ale będą. Kurde, co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłaś? Co to jest? Królowa żab, czy co? I siedzi też na żabie. A? O, skrzynka! Weź ją. Co ta skrzynka tu robi w ogóle tak na zwykłym polu? <laughs> Jaka koza! A kolejna koleżanka świnki Pepy. O. Czy na sprzedaż? Lód? Muszla? A nie wybrać. O, emeralda ma! Skąd masz emeralda? Więcej. O kurde. Świnka skąd? Okradła bank.
Więcej. O kurde, świnka skąd... Okradła bank. Lód dostała, aloż. O kurde, no i się zamknęła, no widzicie. Świnka się rozpadła. O, aksoloty. Dzień dobry. Witamy wśród aksolotów. Ojeju. Ale Jezu, jak to jest ładnie narysowane. Podoba mi się grafika. Ta świnka jest taka nieogarnięta. O kurde, co jest? Biedna świnka. <laughs> Że niby jest creeperem. No nie udało się ten strój. Nastał dzień, tak? O nie, pillager. Jaki malutki, czemu one są takie małe te postacie? Są dostosowane pod świnkę Peppę, czy co? Tak to wygląda. O kurde. Aha, ona oddaje wszystko, co ma. I tak zginie. To jest za różdżka. Pająk, korona. No, to było wiadomo oczywiście, co się stanie, nie? Do not touch. A to jest rodzina w ogóle. Zapomniałem, że świnka Peppa to jest świnka. Kurde. Jezu. Ale wielki świniak za nią jest. Jezu, tu się dzieje zbyt wiele naraz. Widzowie, rodzina świn. Kurde, świnka jaka... Zabiła wszystkich.
Come at me, bro.
Kurde, nauczyła się grać w Minecraft, widzowie.
I'll take you down, bitch.
Od kiedy świnka Peppa ma męski głos? To się do skrzynki wpadnie. Oj. Jak widzicie, odcinek jest bardzo króciutki, bo animacja trwała 8 minut. Ale w dzisiejszym filmie to jest na tyle. Zostawiacie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, chcecie kolejny odcinek z reakcji właśnie na animację ze świnki Peppy.